Też jeszcze częstym wątkiem, który pojawia się przez wszystkie lata, jak pracuję na warsztatach, to jest taka skarga, z którą przychodzą mężczyźni, z którą przychodzą kobiety, że tak powiem, plasują swoje uczucia w osobach, które w jakiś sposób są niedostępne. W osobach, które są w innych związkach, które są w jakiś sposób emocjonalnie niedostępne, które mieszkają gdzieś daleko i nie chcą się, że tak powiem, przeprowadzić na przykład i mieszkać, tak, że tak powiem, z nami. I można powiedzieć, w którymś momencie tej rozmowy na ten temat, na temat tego problemu pada takie, że tak powiem, odkrycie, że ja cierpię na lęk przed bliskością. Ja jeszcze o lęku przed bliskością będzie cały oddzielny webinar. Będę wtedy mówiła, czym ten lęk dokładnie jest, ale chciałam pokazać, jak to jest jakby w relacji, jak to jest, że my postrzegamy te osoby jako zupełnie dwie różne osoby, tak? Bo mamy osobę, która... Ja narysuję dwie osoby, że tak powiem, tej samej płci, znaczy obydwie będą tak samo ubrane, ale to nie ma znaczenia, tak, czy to są mężczyźni, czy kobiety, bo to może być relacja dwóch kobiet, to może być relacja kobiety-mężczyzny, mężczyzny z mężczyzną, wszystko jedno, tak, jakby to nie ma takiego znaczenia. Więc nie przywiązujcie się do tego, że obydwie osoby są w sukienkach, bądź też w sutannach. No i teraz tak, mamy tą osobę, która zarzuca temu, który ucieka, tak, ta osoba w relacji, one weszły w relację, jakiś tam czas było im fajnie i w którymś momencie ta jedna osoba zaczyna uciekać, a ta osoba zaczyna ją gonić. I ta osoba, która goni, zwykle ma taki zarzut do tej drugiej, tak, osoba A ma zarzut do osoby B, że uciekasz, że nie chcesz bliskości, tak? Uciekasz, nie chcesz bliskości, boisz się bliskości. To są takie zarzuty, które osoba A czyni osobie B. Z kolei osoba B zarzuca osobie A, tak, że ty mnie gonisz, tak, chcesz za dużo, tak, nie mogę przy tobie oddychać i tak dalej, i tak dalej. No i teraz co łączy te dwie osoby? Zobaczmy, osoba B ucieka, tak, ponieważ nie może znieść bliskości z drugą osobą.
Z drugą osobą. Ona zaczyna uciekać. Ale pytanie jest takie, dlaczego w takim razie ta osoba A, ona goni? Powody są dwa. Po pierwsze, jej jest bardzo trudno znieść bliskość z samą sobą. Co to może oznaczać? Jak możemy to rozumieć? Dlaczego ja miałabym mieć problem z bliskością z samą sobą? Bliskość z samą sobą oznacza, że ja jestem w kontakcie ze sobą, ze swoimi uczuciami, tak, ze swoimi lękami. Najczęściej z lękami, bo my najchętniej od lęków uciekamy, czy od złości, czy od jeszcze jakichś tam uczuć, ale najczęściej jest to lęk. Tak? Ja czuję dużo niepokoju, nie czuję się dobrze ze sobą, nie mam ochoty się z tym konfrontować. Jak jestem sama w domu, to te wszystkie lęki mnie dopadają. Muszę sobie włączać radio, telewizor, przeglądać internet. Nie mogę po prostu siedzieć, albo zaczynam sprzątać, albo jeszcze coś innego zaczynam robić, albo zaczynam bardzo dużo pracować, ponieważ ten kontakt z samą sobą jest dla mnie po prostu nieprzyjemny, jest dyskomfortowy. My często sobie tego w ogóle nie uświadamiamy, że my tak robimy. Tak, na przykład, nie wiem, w każdy weekend chodzimy na warsztaty, zapełniamy sobie tydzień z różnymi zajęciami po pracy, jakimiś, tak, chodzimy na tańce, tu na angielski, tu na jakiś jeszcze inny język i tak dalej, i tak dalej. I nie uświadamiamy sobie, że tak naprawdę ciężko jest nam sobie zorganizować wolny czas, ponieważ ten wolny czas jest po prostu dla nas cholernie nieprzyjemny. No i oczywiście co za tym idzie? Marzymy o tym, żeby pojawiła się jakaś inna osoba w naszym życiu, żebyśmy mogli z nią spędzać czas, tak? Znaczy, ja nie chcę tutaj umniejszać jakości relacji, ale na pewnym poziomie my traktujemy tę osobę jako kogoś, kto nas uratuje, jako po prostu kogoś, kto będzie, można powiedzieć brzydko, wypełniaczem po prostu naszego czasu, w jakiś sposób nas zajmie i odwróci naszą uwagę od tego, co się w nas dzieje, od tego, co nas niepokoi, od tych wszystkich lęków, od tych wszystkich wspomnień, traum z dzieciństwa, wszystkiego, co tam gdzieś jest. Mamy taką fantazję, że przyjdzie cudowny mężczyzna albo przyjdzie cudowna kobieta i my po prostu nagle będziemy się czuć fantastycznie. Wiemy, że to tak na początku tak trochę jest, a potem niestety to wszystko wraca ze zdwojoną siłą, że ta osoba, z którą wchodzimy w relację, jeszcze można powiedzieć dodatkowo nas bodźcuje swoim, tym, co robi albo czego nie robi wobec nas, co powoduje, że my zaczynamy te wszystkie traumy, można powiedzieć, naciska nam na te wszystkie siniaki, z którymi myśmy w tą relację weszli. No i zaczyna się bajzel i też zaczyna się to uciekanie. Więc ta osoba nie może znieść bliskości z samą sobą.
Ale równocześnie, no i teraz tak, wybieram niedostępną osobę, ponieważ ta osoba jej gwarantuje, że jej nie będzie, tak? Że ja będę goniła jakiś obiekt, mężczyznę, który, nie wiem, będzie się ze mną widywał raz w miesiącu, w jakiś sposób będzie mnie unikał, nie będzie mówił o uczuciach. W związku z tym ja z jednej strony jestem zajęta gonieniem, znowu mogę przerzucać, po pierwsze mam wreszcie kogoś, kogo mogę oskarżyć o to, że ucieka od bliskości, tak, i że się boi, więc ja już zyskuję obiekt, który mogę oskarżać, to jest moja pierwsza wygrana. A druga moja wygrana jest taka, że ja mogę odwrócić znowu uwagę od tego, co czuję, tak, bo zajmuję się cały czas zastanawianiem, co on robi, dlaczego on nie dzwoni, dlaczego znowu mnie olewa, dlaczego nie chce się przeprowadzić, dlaczego nie chce odejść od żony i dlaczego ciągle się zajmuje dzieckiem i tak dalej, i tak dalej. Mogę robić te wszystkie rzeczy i nie muszę wtedy zajmować się sobą. Ale czyli powód drugi jest taki, że wybieram osobę niedostępną. Po pierwsze, bo mogę kogoś obwiniać, mam kogo obwiniać. Mogę unikać kontaktu z samą sobą. Co jeszcze? No i trzecia rzecz, nie jestem w bliskości, tak? Tak naprawdę. Czyli mogę być w pozornej bliskości. Mogę się mówić, że się tego domagam, ale tak naprawdę mogę nadal być sama, pomimo tego, że teoretycznie twierdzę, że pragnę z kimś być. Mogę być sama. Dlaczego ta osoba ucieka? Ona nie może znieść bliskości z drugą osobą, dlatego że ta druga osoba, kiedy się zbliża, zaczyna odpalać, tak jak już mówiłam, również te siniaki, te traumy, te wszystkie bolesne rzeczy. Jak ta osoba jest sama, znaczy może powiedzieć uciekająca, to ona też ma takie poczucie, że ktoś chce z nią być blisko, ma kogoś, tak, ale równocześnie, więc czuje się w jakiś sposób atrakcyjna, czuje się w jakiś sposób pożądana, ale równocześnie tak w centrum zainteresowania. Równocześnie więc może mieć taką pozorną bliskość, może sobie fantazjować o tym, że byłaby z tą osobą, ale ta osoba nie jest tą właściwą, tak, jakby tyle osób mnie pożąda, tak, ja mam wybór, tak, i tak dalej, i tak dalej. Ale tak naprawdę ona nie jest w stanie znieść bliskości z drugą osobą, czyli de facto tak naprawdę z samą sobą.
Samą sobą taką, jaką jest w relacji. Dlatego, że relacja obnaża wszystkie nasze właśnie trudne rzeczy. Więc zobaczcie, osoby, które na tym poziomie, można powiedzieć, zachowań, zachowują się odmiennie, tak? Bo jedna goni, druga ucieka, w gruncie rzeczy są dokładnie takie same, tak? Tutaj ta osoba też przecież w jakiś sposób wybrała tą osobę, wybrała też osobę niedostępną, też może obwiniać tę osobę, że jest nie taka, może unikać kontaktu z samą sobą, tak? I nadal może być sama. W związku z tym ludzie, którzy zachowują się na zewnątrz w odmienny sposób, na tym poziomie emocjonalnym dokładnie to samo się w nich zadziewa, a często jest też tak, że jak ta osoba przestaje gonić, to ta osoba nagle zaczyna gonić, tak? Że ludzie się często w małżeństwie jest tak, że przez pierwszych parę lat mąż zabiega o żonę, ona go w jakiś sposób odpycha czy unika, a potem się zamieniają rolami. Albo na przykład w jednym związku jesteśmy goniącym, a w drugim związku jesteśmy króliczkiem, który ucieka, tak? Albo nawet w jednym związku jest tak, że latamy za jakimś, nie wiem, facetem, czy latamy za jakąś kobietą, latamy, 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 ona nas unika, a potem my przestajemy się kontaktować, nagle ta osoba zaczyna, co u ciebie słychać, zaczyna do nas pisać, zaczyna do nas dzwonić, chce się spotkać, tak? I znowu, póki my jesteśmy niedostępni, to ona się do nas odzywa, jak my znowu mówimy, dobrze, no to bądźmy w relacji, bądźmy w związku, to ona mówi, nie, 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 ty nie jesteś dla mnie odpowiednia, czy odpowiedni, nie będziemy razem. I tak, że tak powiem, ludzie się potrafią do upadłego bawić latami. Co jest rozwiązaniem? Ja będę mówiła, na czym tak naprawdę polega lęk przed bliskością. Ja się tutaj odniosłam tylko do takiego jednego bardzo prostego, znaczy nie wiem, czy prostego, no ale w każdym razie do jednego poziomu. Lęk przed bliskością to jest tak naprawdę lęk, jak już mówiłam, lęk zawsze nas konfrontuje z tym, czego my nie robimy. Czyli lęk przed bliskością to jest tak naprawdę obnaża nasz brak umiejętności, brak umiejętności komunikacji, brak umiejętności rozmawiania o uczuciach itd., itd. Będę ten temat poruszała na webinarze. Ale tutaj chciałam zaprezentować taki po prostu jeden kawałek, żeby Wam to pokazać, że zawsze to, co zarzucamy innym ludziom, jest de facto tym, z czym sobie sami nie radzimy.